Dobra, weźmiemy sobie. Wszystko działa, można jechać, oprócz Ubera. O, i zamówienie przyszło na Wolcie, kurczę blade, za szesnaście złotych. McDonald's Bonarka. Ty, nie chcę tego, bo ten Uber jest za dwanaście, ale on jest niby na Malborską, to jest bliżej chyba niż to, co tutaj mam, więc teoretycznie powinno być szybciej. Mamy godzinę za dziesięć dziesiąta, w niedzielę słoneczną, trzydzieści stopni ma być. Dzisiaj na sto procent będą stać i kontrolować rowery, bo jest zbyt dobra pogoda i jest akurat niedziela, co z automatu będzie oznaczało, że wszyscy będą jeździć, więc muszę uważać. Więc pierwsze zamówienie mi zepsuło plan, bo chciałem jechać do centrum. No ale dobra, pojedziemy i tak pewnie, bo wątpię, żeby była ciągłość. Ale pustki na drogach, kurczę. To w ogóle będzie otwarte? Czy to wszystko to jest zamknięte, ty? No nie, dobra, da się wejść. Starbucks. Ty, a gdzie jest ten Starbucks? Gdzie oni go przenieśli? W nowej lokalizacji. Kurwa, standardowo plecak na plecach, ale zamówienie w łapie. Będzie news, nie? <laughs> Ja pierdolę. Gdybym ja tak zrobił na filmie, to byście mnie zjedli zera. Gdzie jest ten kurwa Starbucks? O, tutaj, dobra. Dzień dobry. Yy, Uber dziewięć F. Dobra, czyli prosto w dół, tak jak myślałem. Heltmana, okej, dobra. Najgorsze jest to, że teraz tutaj mam zielone, ale nie pojadę prosto, bo po prostu się przeteleportujmy. To jest najlepsza opcja. No, trzydzieści dwa i to jest taka właśnie idealna prędkość. I w sumie teraz mi się przypomniało, że możecie podpisać petycję, jeżeli chodzi o zmianę przepisów na podniesienie z maksymalnej dopuszczanej prędkości dla e-bike'a na, z dwudziestu pięciu na trzydzieści dwa, moc nominalna z, z dwustu pięćdziesięciu na siedemset pięćdziesiąt, żeby była możliwa, więc możecie podpisać coś takiego. I teraz pewnie mi napiszecie, że nie no, przecież to nie ma sensu, bo to nikt tego nie podpisze, za mało bla bla bla, coś tam, coś tam. A ja wam powiem tak jak wy mi na strajku Ubera, co się wypowiadałem, że jak się nic nie będzie robić, to nic się <laughs> zmieni. O kurwa, elegancko ty, na Szczepańską, do centrum. Kurde, nie sądziłem, że są zamówienia rano w taką pogodę. A tu proszę. Nie mam pojęcia, skąd jest odbiór tego drugiego zamówienia, bo przyjąłem to z jakiegoś, jakiejś ulicy Hejla. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Oj, trochę smaru brakuje, już czuć. No chyba tędy nie wejdę. Kurwa. Skowronia trzy G, więc chyba tędy nie. Od Heltmana widzę, no. Dobra, dzięki.
Jasny chuj. To jest to? Nie. Ale pokićkane. No to sobie zrobiłem szybkie zamówienie. Kurwa, to jest tu. Myślałem, że tędy wejdę. Jednak nie. No, a ja byłem tam, przy tamtej bramce. Za płotem. <laughs> A tu jest domofon. Jezu, co jest ze mną dzisiaj? Ostatnie pewnie, no? Dobry. Dzień dobry. Y, tam kod PIN będzie potrzebny. Proszę bardzo. Dzięki wielkie. Dzięki. Do widzenia. Półtora kilometra dojazdu. Hmm. Aha, to jest Walerego Sławka. Okej. Okej, dobra, mniej więcej wiem, gdzie to jechać, ale co to jest w ogóle? Kurwa, to jest pakacz, package jakiś. Przesyłka to jest, what the fuck? Ty, to jest Uber paczka. O, tu będzie ciekawe w sumie. Teraz się okaże, że kurwa pięć ton żwirku dla kota będę wiózł. Albo narkotyki, o. Więc może nie żwirku, ale pięć kilo koksu. A w Stanach na przykład ludzie lubią sobie taksiarzy wykorzystywać do takich rzeczy. Na Reddicie można sporo przeczytać. No ciekawe, ciekawe. Dobrze. Oho, ale będzie grillowane. Chłop tam kurwa cały piekarnik wyciągnął, nie? <laughs> No to pierwszy na raz na tym kanale będziemy wieść paczkę na Uberze. Opcja jest dosyć, no od dość dawna jest dostępna, nie? A ja myślałem, że to dla aut, nie? A to się w sumie na Discordzie dosyć często czytałem, że, że ktoś ma paczkę i to na rowerze, nie? A gdzie to dokładnie? Nie mam pojęcia, która klatka, ale... Dzień dobry.
Kluczy.
Aha, okej, dobra. Szewska dziesięć, okej, do restauracji. No i git. Klucze dostarczyć, czyli raczej taki zwykły przypadek. No lightowo dzisiaj, śmiesznie. Ale dojadę do centrum, to się light skończy pewnie, bo tam jest większy ruch, nie? A tak zobaczcie, tutaj cisza, jak cholera, wiaterek wieje. Kurczę, zastanawiam, jak tam najlepiej pojechać. I chyba zrobimy tak, jak widzę po mapie. Ale się ten rower elegancko to toczy, nie? trzydzieści pięć na godzinę cały czas. Nawet nie musiałem poprawiać.
Kiedyś kurwa w takim budynku, jak widzicie po prawej stronie, no puścisz mnie czy nie? Puścisz, dzięki. Znaczy nie dzięki, bo musiała mnie puścić. Z komentarze czas start, że chuja. <laughs> To jest śmieszne w sumie, że jest jasno w przepisach napisane, a dalej ludzie się kurwa kłócą z tym. No dobra, nieważne. Mówiłem o tym budynku, to w Wałczu z takiego budynku zrobili normalnie klub, nie? Więc gdyby coś takiego było w Wałczu, to pewnie by tam już była speluna jakaś zrobiona. I to było w czasach, kiedy klub Murańskiego chyba był zamknięty, o ile dobrze kojarzę, bo on się dopiero chyba potem otworzył, albo może był otwarty, chuj wie, nie pamiętam. Tak, tego Murańskiego. On miał kluby w Wałczu, w sensie kluby, klub jeden. O większej ilości nic nie wiem. Ale znam osoby, co wiedzą. <laughs> Ale jakoś nigdy mnie to nie interesowało. A, kuźwa. I tak, zapomniałem, że to akurat ten most zamknięty. Ale tu, dobra, tu przejazd jest normalnie, gitara. Gitara, siema. A trzeba spojrzeć na Janosika. Nic nie piszą. Muszę pojechać w prawo, a tam na sto procent będą stać. No, na ostatnim filmie powiedziałem, że dzwonka nie mam, a sobie go założyłem, tylko że coś kurwa nie dzwoni. Dzwoni. Dobra, tyle, żeby mandatu nie dostać. To jest. Oho, to jest, kurwa, zamówienia są. trzy i pół kilometra za dwanaście złotych? Nie ma kurwa opcji. dwa i pół za osiem osiemdziesiąt pięć. Wezmę to, bo to jest raczej krótki kurs. A, to do pana, tak? Dobra. Się zagapiłem, kurczę. Proszę bardzo.
No, dzięki.
Dzięki. No i tak to powinno wyglądać, rozwożenie jedzenia, a nie jakieś kurde chodzenie po czwartych piętrach, ty, żeranie się z klientami, których nie ma w domu, z jakimiś klatkami i szukaniem bloku. <laughs> Nie no, jak tak chcecie, to w taksi. Urban Coffee Dolnych Młynów. W ogóle oni tak wystawiają te mandaty za poruszanie się pojazdem niedopuszczonym do ruchu. No i w sumie co jest ciekawe, to oni wystawią taki mandat i chłop jedzie dalej, nie? <laughs> Eliminacja, eliminowanie zagrożenia z ruchu drogowego. Te, też logiczne, nie?
No nie, bo on zawsze
Ty paczki się nie liczą do Questa? What the fuck? To jest chyba jakiś błąd. Dzień dobry, siedem B Uber? Dziękuję. Basztowa piętnaście. Dobra, to jest ten obsrany ho-, to znaczy to jest ten skomplikowany budynek. Z dziesiąta czterdzieści cztery. W pięć minut to zrobimy, więc będzie spoko godzinówka. Tam wyjdzie chyba cztery dyszki, bo to zamówienie było za ósemkę, nie? No niecałe dziewięć. Czasami jak się skompletuje dobry zestaw zamówień, no to idzie coś tam zarobić nawet na jednej aplikacji, nie? W dobrą pogodę, w lato. Sprawdzę jeszcze kalendarzowego lata chyba nie mamy, nie? Czy, czy już mamy?
To kurwa źle pojechałem. W sensie pomyliłem budynki. Niedobrze. Kurczę blade, ale zrobiłem teraz. Nie no, muszę zjechać na, na drogę, bo ja tam nie dojadę przecież inaczej. To niezłe pięciominutowe zamówienie. cztery i pół kilometra za dwanaście osiemdziesiąt. Z placu... <laughs> Nie, nie, nie. Tu będzie, o właśnie, gdzieś tutaj. Ósme piętro taką windą, nie? Nie podoba mi się to. Przecudowna kurwa winda, ja pierdolę. Dzień dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Nie no, zejdę sobie samemu. Podziękuję znowu za tą windę. Co tu jedzie? To jakieś kurwa betonowe te? Ciężarki na tym? Ja pierdzielę. Przecież to jebnie i wtedy cała... Nie, nie wiem, dobra, nie będę się wypowiadał. Galeria Kokos... Nie, nie, nie. Dobra, trzeba iść grzać ławeczkę. Tutaj w ogóle jest nakielny obok, zaraz wam coś powiem odnośnie niego. Tutaj byłem właśnie te prawko ogarniać na motocykl. Musiałem i tak i tak czekać do pewnej godziny. I chciało mi się strasznie do toalety, siku mi się chciało, nie? No i wszedłem do nakielnego, mówię, czy mogę skorzystać z toalety i mówię, że nie chcę nic kupować, zapłacę po prostu za tę toaletę. A babka mi mówi, nie, trzeba coś kupić. Sobie ale ja mówię, ja normalnie zapłacę za to. Ile? pięć, dziesięć złotych? Nie, trzeba coś kupić, nie? A to po prostu już jest, no jakby to powiedzieć, nieprzyzwoite, nie? Ale no ich kibel, ich zasady. Siedźmy sobie tu. Mhm, no to może nie. trzydzieści siedem złotych za, <laughs> za siedem i pół kilometra. Czemu kurwa by nie? <laughs> No nie dadzą mi tego Wolta włączyć, nie? Będę jechał na jakąś obozową, a to jest gdzieś poza miastem, w sensie <laughs> poza miastem, poza centrum mocno. Już nie pamiętam, czy obozowa to była, kurwa, Ruczaj chyba. Zaraz się zobaczymy, czemu taka stawka. Zaraz się przekonamy, kurczę. Dzień dobry. Dzień dobry. Uber E siedem? No dobra, bo to jest Ruczaj. Cholera jasna, no. trzydzieści dwie minuty mam jechać jakby. No właśnie, Luki napisał, że odszkodowanie w, za kurs w strefę zadupia, no. Dobrze ujęte, nie? Więc pewnie będę wracał na pusto. Ale kurde, tułaczka, nie?
No już się gorąco robi, już koniec przyjemnej pogody. Teraz będzie skwar. Ale z tego co widzę, to mnie kieruje nad rzekę. Co jest w sumie ciekawe, nie? No zobaczymy, co on tam wymyślił ciekawego. Tutaj? No mi pokazuje, żebym tędy jechał. Jest droga, no. Okej. I teraz pytanie, czy to było warte tędy jechać? Ale chyba ta. No raczej na rowerze bez zawieszenia i w ogóle na fullu to... No ta droga nie, mo nie może nie być przyjemna. Ja tutaj sobie płynę przez te wszystkie dziurki, ale... No i kurwa po ścieżce rowerowej, nie? Tu się dopiero zaczyna ciąg pieszo-rowerowy, nie? Tam był dla pieszych po lewej, a tutaj dopiero zaczyna się wspólny. Gdzie ty mnie tutaj kierujesz, powiedz mi, co? Aha, tu są porobione takie... Kurde bele, ty. Ja nie wiedziałem nawet. Nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, gdzie jest ta kurwa obozowa? Ja pierdolę, jak to jest daleko. Łatwo dałem się zmanipulować, nie? Zobaczyłem prawie cztery dychy za kurs siedem i pół kilometra. A chuj, wezmę, do, dobre pieniądze, ale nie przemyślałem tego, że <laughs> nic na mnie nie czeka. I żadnych zamówień nie będzie. Ale dżungla fajna. Dobra, pojedźmy tędy po prostu normalnie. No, gdzieś dojechaliśmy. Czuję, że wjechałem w złą bramę. O jedenastej czterdzieści osiem tu miałem być, jest jedenasta dwadzieścia siedem. Dobry. Proszę bardzo. Dzięki nawzajem. Patrzcie, jak cała ulica się świeci. Pizza Hut, coś tu, to, coś, coś ciekawe. Dobra, włączmy Wolta. Oj, za dużo gazu. Byłaby nieprzyjemna niespodzianka. Tak ciutkę, ciutkę i byłoby już nieprzyjemnie. Ale jeszcze bardziej byłoby nieprzyjemnie, gdybym nie podniósł przedniego koła. Kurwa, to jest osiedle z luksusem, patrzcie, ławeczka, to i to i obok jeszcze tylko stoliczek postawić. I gra, nie? Dobra, zobaczmy, ile zarobiłem w te półtorej godziny, tak? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych prawie podzielić na półtorej. No, pięćdziesiąt dwa na godzinę póki co.
Ja tu nawet nie muszę ręką go wyrywać, nie? To jest ciekawe. No, Carrefour, Zakopianka, siedem i pół kilometra, dwie dyszki i jeszcze wracam na chatę. <laughs> Essa. Patrzę, że mi się wyświetla Q S, że jest plus piątka do jednego zamówienia. No to w Zakopanem jest. Wszyscy na Kryspinowie pewnie siedzą, nie? Dlatego tak pusto. A tam przecież zakaz grillowania i kąpieli już. To po chuj tam jechać w ogóle. Ale zobaczcie, jaka jest w ogóle gigantyczna różnica w stawce, nie? Tutaj zakupy za dwie dychy i siedem i pół kilometra, tak? A Ubera zawiozłem za siedem, też siedem i pół kilometra, ale za trzydzieści siedem. Hello, hello. Jak kurwa tu wejść? Od rampy. Aha, dobra, nieważne, nie przeczytałem, moja wina. Czekaj, nie, to jest od dwudziestego piątego zero ósmego. No to co jest, kurwa, ty? Wejdę czy nie, kurwa? Okej, czyli się okazuje, że to, że to jeszcze gdzieś indziej, gdzieś z boku. Aha, jeszcze kurwa gdzie indziej. Ja pierdolę. W życiu bym na to nie wpadł, nie? Oczywiście kurwa nic nie jest podpisane.
Łączę. Proszę czekać.
Halo. Słucham.
Yy, pięć cztery dwa.
A to na pewno nie tu. Albo tam dalej, albo wcześniej.
Aha, dobra. A tu są drzwi fakt, faktycznie, kurwa. Ciężko napisać w notatkach, nie? Odpowiednią kurwa rzecz. Że po lewej stronie od K F C jest drzwi z napisem Glovo Wolt. To chuja pana. Dobra, chyba piknik trzeba rozbić. Inaczej się nie doczekam, żeby ktoś tu przyszedł.
One eternity later.
pięć cztery dwa?
To ty jesteś Dexterowski, nie?
No, siemka. Tyle ja nie wiem, kurwa, to jest zaznaczone, że to jest gotowe, a co ona robi z tym zamówieniem? To po chuj to zaznaczać.
Pięć, cztery, dwa.
Mhm. Dobra, dzięki.
Jedno. I
No, dodatkowe?
Teraz zakupy i pi- pizzę niby mam wieść. I jak oni sobie to wyobrażają? Zresztą i tak chujowa trasa, więc w dupie to mam. Eee, więc no, Wolt mi zniszczy cały wynik, że tak powiem. Ale tą pizzę z tymi zakupami, jak oni sobie wyobrażali, że miałbym ją przewieźć, to ja nie wiem. Ach.
Co to? Nie, nie chce mi się już tam jechać. Dwie i pół godziny chyba tak, więc myślę, że na dzisiaj starczy. Dzisiaj na sto procent będą stać i kontrolować rowery, bo jest zbyt dobra pogoda i jest akurat niedziela.